Dziś o tym, jak nie zostałam szpiegiem, czemu w biurach mam zawsze piękne lampy i pozwalam na spanie w trakcie pracy. Witajcie na pokładzie Green Canoe, zaczynamy! Jako mała dziewczynka wcale nie chciałam zostać tancerką, piosenkarką czy panią nauczycielką, a marzył mi się zawód szpiega, no ewentualnie pani w ładnym biurze. I o ile tej pierwszej profesji szpiegowskiej nie udało mi się ziścić, to o tyle już jako dorosła dziewczyna zawsze, ale to słuchajcie, zawsze wyszukiwałam sobie takie prace, żeby pracować w ładnym otoczeniu. Przypadek? Nie wierzę w przypadki. W mojej podświadomości zawsze czułam potrzebę otaczania się ładnymi rzeczami, a już w życiu zawodowym było to dla mnie bardzo ważne. Otoczenie, w którym pracujemy, to czy ono jest przyjazne, jaką ma energię, jakie są w nim kolory, sprawia, czy pracujemy dobrze, czy nie. Nigdy w życiu nie myślałam schematami. Ani ja, ani nie zmuszałam do tego ludzi, którzy na przykład, nie wiem, pracowali dla mnie. Nigdy moje przestrzenie, czy też prywatne, czy właśnie zawodowe, nie wyglądały jak typowe przestrzenie tego rodzaju. Mam trochę inny dom niż wszyscy, mam zdecydowanie inne biuro niż większość firm i myślę, że przez takie podejście w ogóle do tematu i również też takie traktowanie swoich pracowników, czyli dawanie im takiej dużej swobody twórczej, można liczyć na to, że efekty tej pracy będą dużo większe, aniżeli wtedy, kiedy wsadzimy ich w jakieś tam określone ramy. Pamiętam, że wiele lat temu obejrzałam taki program o firmie jakiejś korporacyjnej chyba z Japonii i tam szefowie wymyślili taką ideę pokoiku do spania. Czyli jeżeli pracownik poczuł potrzebę ucięcia sobie małej drzemki, to było takie miejsce, gdzie mógł się tam udać i właśnie na przykład piętnaście minut pospać. I doskonale pamiętam, jak poczułam, że jestem zachwycona tym pomysłem i że jeżeli kiedykolwiek będę miała swoją firmę albo będę organizowała własne biuro, to będę miała właśnie takie miejsce. I mam. Ta nasza strefa relaksu, czyli kanapa, dwa fotele, to jest właśnie takie miejsce, gdzie my sobie odchodzimy tak jakby od głównej pracy i właśnie dajemy sobie te kilka chwil. Ja na przykład jak mam impas twórczy, to lubię się położyć na kanapie, nawet na chwilkę zamknąć oczy, albo wypić, nie wiem, pyszną kawę, albo nawet przeczytać jakąś babską gazetę słowem, zrelaksować się na chwilę. Naprawdę bardzo, bardzo dużo mi to daje. I nie mam najmniejszego problemu, jeżeli robią to moi ludzie. Jeżeli ktoś odchodzi na chwilę od pracy, właśnie siada na kanapie, albo się gdzieś tam mości w fotelu, to znaczy, że on tego potrzebuje. Potrzebuje tej chwili relaksu. Redakcja Green Canoe to nie jest typowe biuro, to nie jest typowe miejsce do pracy. My nawet codziennie tu nie pracujemy. To jest wszystko bardzo płynne, twórcze i Nasze przebywanie tutaj dostosowywuje się do projektów, które prowadzimy, bo jak wiecie, często jesteśmy gdzieś w Polsce, ale jak już przyjeżdżamy tutaj, jak zjeżdżają ci moi współpracownicy albo właśnie, albo właśnie nasi goście przyjeżdżają, to uwierzcie mi, że w takiej przestrzeni, w kolorystyce taką, którą dobrałam, bardzo dobrze nam się pracuje. Z szacunku do siebie samej, ale również do ludzi, którzy tutaj przychodzą, którzy ze mną pracują albo którzy nas odwiedzają, stworzyłam przestrzeń, która jest bardzo komfortowa. Bo słuchajcie, kto powiedział, że w biurze nie może być wygodnej kanapy, że w biurze nie może być wygodnych foteli, że w biurze nie może wisieć hamak, jeżeli Wy uznajecie, że jest Wam właśnie potrzebny do tej pracy, albo że nie może wisieć huśtawka. Brakuje nam chyba takiej odwagi, żeby tworzyć przestrzenie dokładnie szyte na naszą miarę. Przestrzenie, które pozwolą nam pracować lepiej, które pozwolą na to, że nasza praca nie będzie przez nas samych postrzegana jako praca, ale jako przyjemność. Być może nie zdajecie sobie z tego sprawy, ale jedną trzecią życia, jedną trzecią życia spędzamy w pracy. I wydaje mi się, że warto pomyśleć trochę o tym, jeżeli oczywiście mamy na to wpływ, w jakim miejscu pracujemy, jak to miejsce zorganizować, żeby po prostu nam w nim było dobrze, żebyśmy my się do-, dobrze w nim czuli. Niezależnie od stylu, który Wy preferujecie. No ja akurat y, lubię bardziej takie klasyczne klimaty, ale być może dla Was będzie ważna miejska dżungla i zieleń. Być może wolicie styl skandynawski, industrialny, nieważne. Tak zorganizujcie sobie tą przestrzeń, żeby się w niej czuć dobrze. I nieprawdą jest, że y, potrzeba dużo pieniędzy, tak dużo nakładów finansowych, y, żeby to się zadziało. Przecież czasami wystarczy, nie wiem, przemalować ścianę, tak? Pomalować meble na inny kolor, powiesić tą huśtawkę y, albo y, puścić fajną muzykę w tle. Cokolwiek dla Ciebie oznacza poczucie szczęścia, y, dobrego samopoczucia, rób to, bo to jest większość Twojego życia. Prawda, moi mili, jest taka, że to tylko od nas zależy, jak będzie wyglądała przestrzeń, w której my pracujemy, jak będzie wyglądał nasz dom, jak my sami będziemy wyglądali. A wracając do pracy, warto poświęcić trochę czasu i tak ją zorganizować, żebyśmy po prostu czuli się w niej szczęśliwi. I tego właśnie Wam życzę, żeby udało Wam się stworzyć taką przestrzeń, o jakiej tylko marzycie. I mocno za Was trzymam kciuki.